Pierwsze ujęcia za nami. 6 kg złota na podłodze.
Odkryłem prawdziwego siebie w Poznaniu.
Która to twoja wagina w życiu jest?
Co? Godzina?
Siemanko, moi drodzy, dzisiaj zaczynamy w totalnie innym miejscu niż zawsze, bo jesteśmy w pokoju hotelowym. Zadzwonił do mnie Arab, pewnie kojarzycie takiego rapera. A jak nie, to tutaj gdzieś wam podeślę, kim on jest, ale na pewno go kojarzycie. Słuchajcie, i będziemy z Arabem dzisiaj kręcić teledysk z Miatką. Jesteśmy po 3 dniach, 4 dniach w trasie, po Japfeście w Poznaniu. Okazuje się, że Arab też jest z Poznania i połączyliśmy to naraz. Poznaliśmy się na Motofeście i to był bardzo mocny spontan, bo Arab do mnie zadzwonił: cześć panda, zostajesz? Ja mówię, ale jak to? No wynajmiemy ci hotel, postawimy lawetkę z Miatką i zrobimy teledysk następnego dnia. Ja mówię, no dobra, okej, zróbmy to. I to był totalny spontan, bo Arab był w Kołobrzegu na jakimś evencie. Przyjęli nas jego znajomi, których wam później pokażemy, wczoraj ich poznaliśmy, niesamowici ludzie, bardzo fajni. Wielkie studio tatuażu, 500 metrów kwadratowych, złota podłoga. Ja byłam w takim szoku, jak tam byliśmy. To wszystko jest takie magiczne i niespodziewane i niesamowite. Ja sama do końca nie wiem, jak mam się z tym wszystkim zachować. Jest mi bardzo miło i chciałabym po prostu wam pokazać tą przygodę, bo ja chodzę po tym Poznaniu, nie wiem, co się dzieje i wróciliśmy z Richem po kamerę. Mówię, dobra, musimy to nagrać, bo to ja bym sama chciała mieć pamiątkę dla siebie, a jeszcze z wami się podzielić tymi wszystkimi emocjami. Jest to niesamowite. Jest godzina, słuchajcie, 13 prawie. Idziemy na śniadanie. Umówiliśmy się o 15, że się spotkamy w tym studiu. Całe wam je pokażemy. Rich, mam nadzieję, że będzie nagrywał wszystko po prostu, bo no ja bym chciała też z wami się tymi emocjami podzielić. No i co, idziemy na śniadanko, pozwiedzamy sobie trochę Poznań, zobaczymy, jaki jest plan, bo tak naprawdę w tym wszystkim, w całym tym teledysku chodzi o to, że jak się poznaliśmy z Arabem, to on stwierdził, że mam super vibe, jestem fajną osobą, dziewczyną i się trochę pochwalę, że jestem taka super. W tym teledysku też ma grać Miatka, co jest bardzo ważne. Jaram się na maksa. Nie wiem, co z tego wyjdzie, nie wiem, jaki jest plan, bo nie wiem nic. Chłopaki nic mi nie mówią, po prostu mówią, bądź tu i tu na tą, tu i tu na tą, zjedzcie to, to, to i zobaczymy, co będzie wieczorem. Więc jest to niesamowity spontan. Ja nie przedłużam, nie mówię wam więcej, bo sama nie wiem, co się wydarzy. Idziemy jeść z Richem i jak będzie jakaś ciekawa przygoda po drodze, to będziemy wam wszystko relacjonować. Chodźcie. Zeszliśmy magią telewizji, znaleźliśmy się pod hotelem. Stoi przyczepka, stoi Miatka. Jesteśmy w centrum. Jesteśmy, moi drodzy, w centrum Poznania. Gdzieś pośrodku niczego, w same betonowe bloki. I stoimy sobie Miatką. Ja się jaram na maksa w ogóle, że ona tu jest, że będzie grała w teledysku. Podobno mamy driftować po jakimś dachu budynku jakiegoś starego browaru. Nie wiem, to jest wszystko płynne. Zawsze chciałam, żeby Miatka zagrała w teledysku. No i to się chyba wydarzy. To jest niesamowite. Dobra, idziemy jeść. Cześć, słuchajcie, no jesteśmy w tym Poznaniu, idziemy sobie ulicą tak po prostu i szukamy sobie czegoś na śniadanko i zauważyłam dickery i słyszałam, że to są gofry w kształcie penisków, a Rich mówi, nie, no co ty, nie będziemy tego jeść na śniadanie. Mówię, jak to nie idziemy, kurwa, jeść kutasy na śniadanie, chodź. Cześć, słyszałam, że macie super fajne gofry.
Mamy gofry, dwa rodzaje gofrów mamy. Mamy hero w kształcie penisa i shiro w kształcie waginy.
Chcesz waginę czy penisa?
Chyba odpowiedź jest oczywista, co ja chcę.
Penisa.
Nie.
Będzie jedna wagina, jeden penis? Bardzo fajnie to brzmi. Ja bym chciała dużo białej czekolady. To ja do białej czekolady chcę malinę, a Rich, ty na pewno chcesz słony karmel. Powiem wam, że jest to naprawdę dla mnie niesamowita przygoda, że możemy robić takie rzeczy. Rich, ty się cieszysz?
Nie.
Która to twoja wagina w życiu jest?
Co? Godzina?
Wagina. Powiedz, że pierwsza, proszę.
Pierwsza.
Muszę mikrofon wziąć. Zobacz, jak to wygląda. Patrz, jaką masz waginkę. Słony karmel, bardzo fajne. Nagrałeś, jak to wygląda? I naprawdę jest mega fajny kształt, bardzo fajnie podane na patyku. Są strasznie soczyste, cieplutkie, miękkie w środku, chrupiące na zewnątrz. To jest takie idealne ciasto z gofra, jak robi ta ciocia, do której idziesz raz w roku i ona umie tylko gofry robić. Nic innego ci nie smakuje i smakuje ci tylko gofry u tej cioci. Maja. Zajebisty jest. Nie dogryzłam się jeszcze do pistacji. A ta biała czekolada i te maliny to jest idealne połączenie wszystkiego. Ja bym nie zmieniła nic w tych pączkach. Naprawdę są, kurwa, gofra, przepraszam. Są idealne. O Boże, naprawdę. Dobra, dawaj kamerę, spróbuj sobie.
Dobra, no dobra, bo jest taki wilgotny jest. Naprawdę zajebisty. To nie jest taki typowy gofer z marketu ze stoiska na środku w galerii handlowej, tylko naprawdę jest dobry. Vagina. Coś tu cieknie. Jezu, ale wilgotna. Aj, cholera jasna. Czekaj, muszę jeszcze raz sprawdzić.
Rich i jego przygoda z waginą.
Jest ok, ale wydaje mi się, że to jest lepsze. Nie w sensie, że składniki są lepsze, tylko konsystencja jest ciekawsza. Bardziej mokre jest. Co jest zaskakujące, ale jednak penis jest bardziej wilgotny w środku, jest po prostu smaczniejszy dla mnie. No i pistacja tutaj robi robotę, naprawdę jest super. Bardzo dobra. Chcesz vaginę spróbować?
Próbuję pierwszej waginy w swoim życiu.
Ja też próbowałem pierwszej.
Strasznie mi smakuje nadzienie. Te kuleczki są zajebiste. Ale rzeczywiście mi biała czekolada i maliny z pistacją to jest mistrzostwo świata. Fajnie popróbować. Ale generalnie biała czekolada z pistacją to jest moje ulubione połączenie. Nie ma lepszego.
Nie wiem, czy to kwestia kształtu, czy po prostu jest lepiej zrobiony. Akurat ten konkretnie, ale jest świetny. A wagina jest po prostu okej.
No może właśnie ty nie lubisz wagin, może ty masz inne zapędy.
Może. Odkryłem prawdziwego siebie w Poznaniu.
Jeszcze? Ale to dobrze pachnie. Pizza, ludzie i wino. Nie dość, że wyszliśmy z pączków i... Jezu, szkoda, że wy nie możecie tego zapachu poczuć. W ogóle ciekawostka. Ciekawostka. Pani powiedziała nam, jak wychodziliśmy, powiedziałam, że pyszne, bo pytała się, jak wrażenia nasze, ale no, ja byłam tak podniecona, że na cały lokal było słychać, jaki ten jest siusiak dobry. Pani powiedziała, że za 2 dni zamykają lokal i że w ogóle mamy farta, że nam się udało wpaść i zjeść, bo za 2 dni już tego lokalu tu nie będzie. Wiem, że są w innych miastach, na pewno w Warszawie jest fajnie, że nam się udało. Szkoda, że zamykają, bo naprawdę dobre. Ale życzę powodzenia, może się otworzy nowy niedługo.
Siemanko, moi drodzy. Oczywiście musiałam wyłączyć mikrofon i przez całe to ujęcie nie będzie dźwięku, ale nagrywam wam szybciutki voiceover, co się działo. Mianowicie szukaliśmy jakiejś super fajnej restauracji na obiadek i gdzie panda trafiła? Na zwykły polski obiad. Wielki schabowy, wielkości mojej głowy, ziemniaki i surówka i muszę wam powiedzieć, że było przesmacznie. Restauracja nazywała się Schaboszczak u Dziadka. Zjedliśmy sobie pyszny obiad, ja trochę pomarudziłam. I oczywiście co, poszliśmy nagrywać teledysk, ale znając moje przygody, zanim zaczęliśmy nagrywać teledysk, jeden z chłopaków się przeprowadzał, więc przenosiliśmy pralki. Znaczy chłopaki tu na ujęciu przenoszą, ale ja też im pomagałam, żeby nie było. Nie wiem, czy Rich tam coś nagrał. Mam nadzieję, że nagrał, jak przenoszę rzeczy. No nie chcę wpaść do kanału. Słuchajcie, magią kina przenieśliśmy się do Emila Dziedziny na garaż. Ja wiem, bo mnie nie widać, no. Musiałam poznać Gabrysia na Motofeście, żeby przyjechać do Emila, którego znam od milion lat, na garaż, który mi się zawsze marzył, żeby przyjechać go zobaczyć. I jeszcze przyjechałam tutaj miatką. Czy jest moja miata u Emila na garażu? Jeszcze zrobię sobie zdjęcie. Odpalają furę, chłopaki. To jest fura Jerego. Jerego, Jerry, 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 znacie. To, co tu się dzieje, to ja tego nie rozumiem. Jest wszystko naraz. Mamy plan narysowany na kartce całego teledysku, ale tutaj jest Gabriel, z którym się poznaliśmy na Motofeście. Powiedz mi, jak ty się zapatrujesz w ogóle na ten teledysk? Bo to, że my się poznaliśmy przez totalny przypadek, dzisiaj jesteśmy tutaj, dla mnie to jest kosmos w ogóle.
Ale przepraszam, bo ty mówiłaś, że nie ma przypadków.
No nie ma przypadków, jak najbardziej.
Ale ten był totalny.
<laughs> Był to... No nie ma przypadków, no jeszcze nie wiem, no z tego ma wyjść super teledysk, mam nadzieję, że nam się uda. Czy ty jesteś dobrej myśli?
No ja tak, nagrałem tę piosenkę rok temu i ciągle byłem zajebistej myśli co do teledysku i tak bardzo ta myśl była zajebista, że ja go ciągle nie zrealizowałem, bo coś mi nie pasowało. Wiecznie raz zapłaciłem już zaliczkę i też ten teledysk mi nie pasował, więc zostawiłem tą zaliczkę, nie wziąłem teledysku. Więc jakby ten będzie zajebisty, bo jestem podjarany na maksa, chociaż tej energii jakby nie widać.
No, na razie nie widać, bo jesteś po 3 czy 4 dniach w trasie, byłeś na evencie
Po 3 czy 4 blantach od rana.
A no to też robi swoje, ale to do tego dojdziemy później. Natomiast jak ci się podobają autka? Jak ci się podoba w ogóle zarys na klip? No bo widzowie na pewno jeszcze nie widzieli, zobaczą pewnie to później.
Słuchajcie, z teledyskiem miałem tak, miałem jedną wizję gdzieś tam na ten teledysk. Bardzo trudno było ją zrealizować. Właśnie to było... A wleciałem, poznałem się z Pandzią na... Co to był?
No to fest. Event.
Festiwal. No właśnie, festiwal motoryzacyjny. I mówię jej, że zróbmy teledysk. Ona mówi, to zrobimy teledysk, ale teraz ci nie odpuszczę. Ja mówię, ja ci też nie odpuszczę. I wzięła i taką inicjatywę, tak inicjatywą przypierdoliła, że ten teledysk będzie naprawdę super, nie?
No tak.
W ogóle przejęła inicjatywę totalnie, nie?
No bo to było moje marzenie, żeby Miatka zagrała w teledysku i jak już mam taką możliwość, no to chcę to zrealizować do końca. No mówiłam, że ci nie odpuszczę, tylko tu jestem. Robimy po 4 dniach na Japfeście.
Aha.
Kręcimy jeszcze teledysk.
Czyli to, że wzięłaś, przejęłaś inicjatywę i właściwie Bardzo dużą częścią będziesz tego teledysku, to zawdzięczasz mi, bo jesteś mi wdzięczna, że spełnię twoje marzenie.
Tak, dokładnie tak. To jest moje marzenie.
Ja jestem ogólnie łasy na wdzięczność, nie?
Jezus Maria, ale to są manewry robione. Są niesamowite manewry, słuchajcie. Wszystko jest na spontanie. Znaczy jakiś tam plan jest, ale wiecie jak jest. Trochę auto przygotować. Miatka się nie nadaje na ulicę i to jest wszystko na zamkniętym odcinku drogi, co będziemy robić. Muszę ją posprzątać, bo mi olej ze skrzyni napierdala do środka i teraz chciałam dodać gazu i mi noga uciekła. I prawie mi fura zgasła, nie może tak być, więc idę sprzątać, ale nikomu nie mówcie. Mówię, że to jest ten moment, kiedy jedziesz na tor i przypominasz sobie, że nie umiesz jeździć. Nieważne, że jeździłam teraz 3 dni po 8 godzin bez przerwy, ale teraz jest nowa rzecz, nowy dzień, mamy nowe zadanie i ja teraz nie pamiętam, czy umiem jeździć samochodem. Ale mam nadzieję, że umiem. Zawsze to jest stresujące na początku. Emil, też tak masz, że jak jedziesz na event, to nie pamiętasz, czy umiesz jeździć? Czy ty wiesz, że zawsze umiesz?
No, po tylu latach już mam tak, że jadę i robię swoje, ale jest tak, że pierwsze 3-4 przejazdy mam takie, że czekam, aż inni pojadą, muszę się tak mentalnie nastawić, że będę jeździł, no i wiadomo, że pierwsze jest testowe kółeczko, ale no tak, kurde, wiesz, no, miałem tak, jak ty mówisz na początku, że faktycznie tam pierwszy czy drugi rok było tak, że jak słyszałem briefing, że tam jak uderzysz, to coś tam, to byłem, mówię, dobra, jadę do domu, pierdolę to jeżdżenie, <laughs> także no było, tak było.
Czyli wszyscy tak mają. No, to się jeszcze nie stresuję. Czy jeszcze jestem za krótko doświadczeniem w drifcie po prostu.
To nie jest za krótko doświadczeniem, to jest po prostu, nie wiem jak to nazwać, no po prostu się nie pierdoli, leć. <laughs>
Tak zrobimy.
W nim ty się zakochałeś, głupcze. W narkotycznym tańcu czujesz, jakby była bóstwem. Nie obchodzi ją, czy umrzesz. W kim ty się zakochałeś?
Pierwsze ujęcie za nami, zajebiście. Dobrze?
Zajebiście.
Nawet jeśli z tobą uśnie, nie obchodzi ją, czy umrzesz. Chce się wyszaleć, to za jej wyjebanie serio żałosny młodszy kolego jest twoje spojrzenie tak zakochane. Ona chce się pokazać, chce się ruchać, chce się rozmazać, chce być stuszona kutasem, a ty jesteś tylko jej przydupasem. Dalej se wkręcaj, że będziecie razem. Kręci dupskiem, pizga laser, lubi wódkę, techno i fazę i czasem z takim jednym wykręci się kwasem. I nie bądź zazdrosny o jej przyjaciela. Niechaj kręci się melanż, usta ma wielkie pijane.
W narkotycznym tańcu czujesz, jakby była bóstwem. I nawet jeśli z tobą uśnie, nie obchodzi ją, czy umrzesz. W kim ty się Zakochałeś w narkotycznym tańcu czujesz, jakby
Jesteśmy już po nagrywkach głównych, tak mi się wydaje, już więcej nic nie będziemy jeździć samochodami. Mamy kręcenie bączków, wlatywanie za sobą w zakręty, odjeżdżanie i w ogóle, no mega się jaram, bardzo fajne to było przeżycie zrobić to z chłopakami. Fajnie, że Emil na ostatnią chwilę też na spontanie zrobił to z nami, udostępnił nam swój garaż, plac i że miałam w ogóle okazję przyjechać do kumpla po tylu latach na garaż. Mega się jaram, bardzo w ogóle fajnie autka się prezentują ze sobą, że ten żółty meczuje się. Jeszcze tylko brakuje czarno-żółtego kompakta. To w ogóle byłoby super. No tak, bo jest żółte auto full, czarne z żółtym, tak, ale kolorowe i jeszcze tylko full czarne tylko z żółtym. Kompakt by pasował tu idealnie, ale jeszcze zrobimy teledysk nie jeden z kompaktem, spokojnie. Bardzo fajna ekipa. Nie kończymy jeszcze tego odcinka, bo może się coś jeszcze nam ciekawego wydarzy, ale kończymy ten dzisiejszy dzień. Było bardzo fajnie, chyba że będzie jakieś after party, na które liczę lekko. Jutro na pewno będziemy ogrywać wszystko to, jak się poznaliśmy z Gabrysiem. Mamy pomysł na współpracę. W ogóle mega się jaram, że z takiego przypadku wyszły takie super rzeczy. W ogóle odkąd wróciłam z Japonii, to całe moje życie się zmienia. Polecam wam wszystkim. Lećcie do Japonii z wujkiem Goblą. Najlepsza przygoda na świecie. Nieważne ile pieniędzy, warte jest wszystkich pieniędzy. Na ostatni dzień wyjazdu, słuchajcie, żegnamy się już całą ekipą, ale zanim wyjedziemy, chciałam wam pokazać niesamowite miejsce, od którego to się właściwie zaczęło, bo tutaj nas przyjęli, gdy jeszcze Gabryś był na wyjeździe. Wiktor razem z całą ekipą ugościli nas w niesamowitym studiu, jest ogromne. Bardzo mi się podoba wystrój tego wnętrza. Machaj do kamery. <laughs> Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że jest, tak słyszałam, 6 kg złota na podłodze. Ja wiem, że to brzmi niesamowicie, ale to tylko brokat, nie martwcie się. Jest tutaj miejsce na 11 tatuatorów naraz do tatuowania się. Ja dostałam też od Wiktora voucher na tatuaż. Na pewno przyjedziemy do Poznania. To by się też nigdy nie wydarzyło, gdyby nie Gabryś i Motofest i byśmy się nie poznali, więc bardzo, bardzo się cieszę. Na pewno nagramy jeszcze z tego odcinek. A ty jak oceniasz nasz przyjazd tutaj? Jak w ogóle driftowozy w mieście? Jak ci się podobało?
Nie no, ja byłem zachwycony, zresztą efekty zobaczycie niedługo, nie wiem, kiedy też ten odcinek wyjdzie, ale pewnie wcześniej niż ten teledysk. Jakby byłem zachwycony, betka była cała żółta, podświetlona, no twoja perełka, no to wiadomo, to nie będę tutaj opowiadał, ale może akurat ludzie nie znają tej betki. Bo naprawdę jak za dzieciaka, jak sobie kiedyś Need for Speed'a Most Wanted 2 kupiłem, to jakby coś z tego uczucia we mnie ruszyło się wczoraj, nie?
No tak, bardzo, bardzo fajne przeżycie, niesamowici ludzie. Dla mnie to było też super doświadczenie, że mogłam sobie pojeździć po Poznaniu. Oczywiście jeździliśmy u Emila pod warsztatem, nigdzie po żadnych drogach. Było to mega fajne przeżycie. Ta ekipa cała, to jak my kręciliśmy, że tak naprawdę teledysk powstał w dwie osoby. Ty i operator. No ty i Bogdan właściwie i to wystarczy.
No i ty jakby...
No tak, ale wiesz, nie ma tam 30 osób, wiesz, kamerzystów, tak dalej.
Nie, no to rzeczywiście, no ale nie można zapomnieć o Wiktorku, no bo to Wiktor tak naprawdę był mózgiem tego, żebyśmy akurat, że chciał mi zrealizować jakieś wideo i to jest właśnie to nasze wspólne, więc idealnie, nie?
Tak, bardzo dziękuję, bardzo dziękujemy za ugoszczenie nas. Dla mnie to było super niesamowite przeżycie, jak tutaj nas odebraliście, usadziliście, ta kawa, taki luz. Ja się czułam, widzieliśmy się pierwszy raz w życiu, a się czułam, jakbyśmy się znali od zawsze. To było bardzo fajne przeżycie.
Bardzo dziękuję. To my chcemy podziękować, że wpadłeś do nas, bo dla nas najważniejsze to stworzyć w tym studiu rodzinny klimat, żeby każda osoba, która wpada, czuła się tak, jakby znaliśmy całe życie.
Mhm. No tak właśnie było. Ja tu jestem, to co prawda mieszkamy trzeci dzień w Poznaniu, ja już znam tę ulicę, wiemy gdzie zaparkować, jak przyjechać, przychodzę, robię sobie kawę jak u siebie i ten vibe, ten feeling tego miejsca jest niesamowity, bo to nie po prostu miejsce mogło być jakiekolwiek, ale ludzie tworzą to miejsce i ja się tutaj bardzo wyjątkowo czuję. Bardzo się dziękuję ci w ogóle, że pokazałeś mi to, swoje życie od środka, jak żyjesz, jak to wygląda i jest to niesamowite, że wychodzimy wczoraj na kepsa, poznajemy ludzi, oni z nami siedzą, gadają, są to niesamowite osoby i że tak po prostu jest lawina samych fajnych przygód.
Jeszcze paru fajnych znajomych moich cię, poznam cię z paroma fajnymi moimi znajomymi, ale za Emilasa z wczoraj też jestem wdzięczny.
No, Emil, Emil, pozdrawiamy cię serdecznie, dziękujemy, że nam pomogłeś na ostatnią chwilę. Bardzo wam dziękuję, moi drodzy, chyba że chcesz coś dodać jeszcze.
Nie, dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
A ja wam jeszcze pokażę studio, bo jest niesamowite, strasznie mi się podoba. Mam nadzieję, że mój warsztat kiedyś też tak będzie wyglądał.
No a powiedz pan, tu jest jakby 6 kg złota czy 6 kg brokatu?
Nie, no, ja śmiałam się, że 6 kg złota, bo to tak to wygląda, ale Wiktor mówił mi, że to jest 6 kg złotego brokatu.
A zmyśliłeś? Ale właśnie chodzi mi o to, czy brokat jest ze złota, czy brokat jest o kolorze złota.
Ale nie, powiedzmy, że złota. Jest na bogato.
No i ja wszystkim mówię, że to jest złoto, nie?
No jest 6 kilo złota.
Wszystkim moim znajomym tak gadam, wiesz, o co chodzi, na pewniaka.
Jest kilo... Na złoto jest na ścianach, na podłodze, na suficie, wszędzie tu jest złoto. Słuchaj, tu masz złoto, tu masz złoto, tu masz złoto. Wszędzie tu jest złoto. Niesamowita miejscowa, strasznie mi się podoba, pozdrawiam was serdecznie. Papa, moi drodzy, jeszcze przytulas. Mua. Dostaliśmy jeszcze prezent na koniec, jeszcze jeden prezent, cały wyjazd prezentów, słuchajcie, oprócz doświadczeń dostaję jeszcze gifty, strasznie, dla mnie to jest naprawdę nowe przeżycie, bo mi wystarczy to, że ci ludzie są mili i przyjemni i że spędzamy razem czas, a jeszcze dostawać prezenty i wracać z tym do domu. To jest ręczna robota, to jest praca dziewczyny Wiktora, ona to sama narysowała, stworzyła, wytatuowała mu to. I czarny łabędź, czarny ten łabędź oznacza to, że trzeba się spodziewać wszystkiego, że nie wiesz, co się wydarzy, trzeba się spodziewać niespodziewanego. To jest niesamowite. Powiesimy to w jakimś bardzo dobrym miejscu na garażu. Chciałabym to widzieć cały czas przed sobą. Dostaliśmy jeszcze naklejkę. Ja też sobie, moi drodzy, wytatuowałam. Pamiętaj, kim jesteś, bo ostatnio w moim życiu dzieje się dużo różnych niespodziewanych rzeczy i czasem zapominam, co mam. I wydaje mi się, że nic w życiu nie osiągnęłam, jest bardzo źle, a potem się okazuje, że w sumie nie jest tak najgorzej. Idę, patrzę na Mazdę, na ludzi, którzy mnie zaczęli otaczać od jakiegoś czasu w moim życiu, jest dobrze, więc Nie załamujcie się, nie poddawajcie się. Ja wiem, że wy chcecie patologii i wszystkiego, co najgorsze, co się fajnie wygląda, ale nasze życie nie wygląda tylko tak, jak na eventach, że tylko chleje, pije i jest głośno, ale też żyjemy. Czasem jesteśmy normalnymi ludźmi w tym wszystkim, więc dziękuję wam, że dobrnęliście do końca odcinka i do zobaczenia w następnym, kolejnym, moi drodzy buziaczki. Pa, pa.